Ogólnie jest live z Fortnite'a, jak ktoś chce, to wbijajcie. To ja tam. Tak będzie. Tylko tym razem jak ktoś wyłowi pompę.
Gang, bang, gang.
Powiedziałeś, że jak chcecie, to wbijajcie, tylko nie podaj swojego kanału.
Aha, no to. Jeszcze raz to.
I się nie dziwię, czemu ty zawsze praktycznie masz lepszy loot ode mnie, jak tutaj jest 1 200 000 skrzynek.
Ej, ogólnie jest live. Jak ktoś chce, to wbijajcie. Kanał Witek Zablocki ty. Live z Wojprą.
Mam dla ciebie full kewa. Ścina cię.
Oj, Wojpro nie pożyje. No.
Ścina cię. Nie rozumiem, co mówisz, strasznie cię ścina.
Ja ruszać. Ja pierdzielę. O, teraz?
Halo. Tak.
Halo. Teraz ten.
No halo, halo już.
No, no.
No i znowu Jezus Maria, Witek, co ty masz z netem?
Ja cię, to strasznie cię zacina.
No i ciebie też.
To już się stało. Ciebie.
No ale ciebie dalej.
A
Aj, karamba!
nie ścina.
Co?
Jednak mnie chyba.
Co?
Jednak mnie nie ścina.
Weź, gościu, masz tak... No teraz przestało właśnie.
Mhm.
Mam dla ciebie full kewa.
Okej. To możesz to mi dasz.
No dam ci chyba.
Smaku to fi. No to już tak się motaj. No krajem może rządzić tylko mierno taj.
Kurwa.
No właśnie widać, że lagi, bo cię tak ścina, że...
Internet.
Czasami cię normalnie słychać, a czasami nie.
No bo internet jest do dupy. Antek ogląda te YouTube'a i ma w tle a i gra w Among Usa.
Teletubisia.
Czekaj, ja sprawdzę, bo ja też mam coś pewnie w tle. Ja walę. No, ja mam YouTube'a w tle i aparat. To dupki do dupki. Armany.
Chodź.
Armany.
Chodź.
Daj mi metal. Weź trzy apteki.
No czekaj.
Daj te full kawa. Dziękuję.
Nie mam za co, ja mam jedną dużą potkę i cztery małe.
Aha, no dobra.
<clears throat> Ty jakbyś mógł, to weź.
Aha, to masz to, patrz. Weź tą dużą. Albo weź małe.
No bo jest tak cool.
Ej, ile masz metalu?
No ja biorę to i to.
No bo ty miałeś pimpka.
No zaraz, czekaj, dam ci zaraz.
To daj mi cały metal.
Czekaj, bo teraz będzie ciężko. No nie dam ci po połowę, bo będzie ciężko. Tak na oko ci dam, o.
No to daj pół. Ale trójkątem masz pół.
Nie dam ci pół.
Czemu?
Masz tyle.
Ale ja chcę metal tylko.
No bo ja mam 500, pozbierałem tyle.
A ja chcę tylko metal. Bo ja mam full wszystkiego.
A to metalu to masz jeszcze. O, dobra.
A, dzięki.
Ja z metalu nie korzystam. Masz małe potki, żeby stakować dla mnie?
No mam. No, możesz ten.
No to daj mi. Dobra.
To ja wezmę jeszcze te bandaże. Jezu, nie ma ludzi na live. O, potki są. O, ktoś wbił na live'a.
A ja mam max.
<laughs> Siema.
Shima.
Nie widzę komentarzy, muszę sobie włączyć. Na telefonie sobie zobaczę. Czekaj. Mój kanał. <laughs> Nawet mam na głównej. Komentarz jest. O, siema. Nawet mam na głównej. Komentarz jest. O, siema. Siema. Kurde. Wow. Jest jakiś ten.
Nie ma komentarzy. Jest jakiś ten? Nie ma komentarzy.
Nie.
A są komentarze, tylko ja nie mogę ich odpalić, bo jestem jakiś głupi.
Ja mogę ci je czytać, bo ja mam spoko neta.
A są komentarze, tylko Sima. A Psychoman napisał. To ty je czytaj, dobra?
To ja.
Bo ja mam lepsze, ty masz lepszego neta.
Poczekaj.
To ja będę ci mówił, jak dojdą. Bo ja dostaję tylko te powiadomienia, jak są. Drop tam jest. Chodź na dropa. W sensie daleko w miarę.
Ile?
Tam jest. Chodź na dropa. Tylko wycisz tego live'a, bo to jest ten.
Dobra, słychać mnie.
No nie, nie można tu wejść. Jak to?
<laughs> Dobra, słychać mnie, chciałem sprawdzić.
Sima!
Siema! Nie no.
Wow! Ej, on jest na styk tu na tym.
Gdzie jest drop?
Na jakimś... Wow.
No właśnie nie jest na dole. Dobra, ja idę do strefy.
Co to jest? Niebieska pompa. Lecę po nią.
Ja mam niebieską pompę. Ja idę już do strefy, jakby sobie tak.
Dobra, ja lecę po tego dropa. On nie jest na dole. Ej, on serio nie jest na dole XD.
Nie?
Nie jest.
No dobra, to sobie go weź.
Czekaj, się zbuduję taką platformę, żeby mi nie uciekło. Auk, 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 auk.
No, spoko.
Wezmę sobie te małe trzy potki, czy...
Tu jest rift, tu jest rift, tu jest rift.
Ej, trzy małe... Małe czy dużą? Małe czy dużą?
No ale ja je stakuję, więc...
To aha.
Nie musisz nic brać.
Ja wezmę małe.
Mi ją dasz. Weź dużą, potem mi ją dasz.
Dobra. Ja sobie polecę driftem.
No w sumie bez sensu, nie bierz nic, bo mi dropnęła dużo.
A no to już za późno, to ja sobie sam wezmę.
Ja się buduję do rifta dla ciebie i dla mnie.
A ja mam rifta, u siebie też.
No to ja już wskakuję do swojego.
No to wskakuj do swojego, ja lecę do mojego. Ja mniej więcej tam wyląduję.
Lecimy w stronę... No ja chyba też.
Ty wylądujesz gdzieś tam.
Nie, bo nie za wolno odpuściłem ten lotnik.
Ja też wolno opuściłem.
Chociaż.
Ale dolecisz daleko. No, ja nie wiem, czy ja do tej wody dolecę.
Nie no, dolecę tam gdzieś za.
Nie no, typ!
Gdzie?
Tu.
Dobra, trudno.
Chodź tu na tą wyspę.
Ja poleciałem właśnie na nią.
Ja sobie będę łowił ryby.
O Boże. Muszę do łowiska trafić, a to nie jest takie proste. O Jezu. Macie jakieś tipy, żeby trafiać do łowisk? <laughs>
Po co się pytasz ludzi, gdy ja jestem tylko na live'ie?
Tak, tylko ty. A ja nie wiem, kto jest. O. Okej.
Może papryk bije.
<laughs> A papryk. Dobra, ja idę łowić jeszcze na blisko.
Gdyby było dużo osób, byśmy mogli zrobić Simon mówi albo to model.
No. <laughs> Moglibyśmy, ale...
Wiem, że nie masz kodu, ale byśmy
O, komentarz jest. Komentarz jest, wojpra. Czytaj komentarz. <laughs>
Live czy odcinek?
Ale to no live.
Live chyba.
No live jest.
Nie, bo jakaś Angelika. Nie chcę mi się czytać nazwiska.
Aha. No dobra, to jest kolega Antka, Filip. <sighs> Okej. Tam jest Angelika, coś tam, myślnik, coś tam, nie?
Ta, dwuczłonowe nazwisko.
Kurde, za 3 apteki nie zamienię. Weź tą dużą potę.
Ja mam 3 duże poty.
O kurde. <laughs> She God. O nie! Ile masz ammo do snajperki?
42, chłopie, a nie mam snajpy.
O! Ja mam 7, a mam. No.
Ha.
Ja mam 3 apteczki już.
Masz całą. A to co?
Dzięki.
Ale jak ja bym miał snajpę, to byś mi dał trochę, nie?
No, jak będziesz miał, to ja ci dam. Nie ma sprawy.
Ja mam prawie max wszystkiego. Rekin tutaj.
Rekin. Uff, już myślałem, że to...
Mam max wszystkiego, mam 1500 tego. Masu.
Sztos. No nie, znowu to <laughs> nie trafiłem.
O, też to zrobię.
<laughs> To jest prawdziwy parkour. Dobra.
To mówiłeś?
Kurde. To jest prawdziwy parkour. Kurde. Chodź do strefy.
Dobra, nie promujemy tiktokerów.
Kurde. Typ.
Gdzie?
Tu.
Spadłem, o nie!
Wojpra, ja poczekam, aż on stanie gdzieś w miejscu, nie? O nie, on ma jakieś grawitacje dziwne.
Albo ja tu zostanę.
Tak?
Chodź na niego. No, dostał 105.
Czyli nie ma kawy.
No. Tak łatwo mówiąc, to nie ma kewa. My jesteśmy teraz w złej pozycji.
Chyba że wypił sobie poty.
Ja lecę na niego, chodź.
No ja też. Tylko na pompę sobie ustaw.
O! Ale on ma ten. Ale on sobie wypił dużo potek.
Ja też mam dużo potek. Dobra, leczę się jeszcze mocniej.
O, leży.
Dobrze.
Miał jakieś pompy.
Ja się leczę.
Lecz się, no. Ile miał rybę?
Miał coś dobrego?
Miał jedną rybę. Wow. Ma wszystkiego full.
Strzelają.
No wiem. Tylko nie wiem skąd. Skąd oni walą?
Nie wiem.
Kurde, no czemu ja się zbudowałem z tego, z drewna? A on jeden... O nie, jednak ten. A widzę, widzę.
Skąd? No, akordy daj.
Tam. 116. Jeszcze jest na ten, na 122.
Aha.
No nie, teraz se poszedł.
Dobra, walić, idziemy na 116.
Nie, czekaj, zostań tu. Stój tu.
To znaczy mi chodziło o 122.
No zostań, ale oni się tam walą wszyscy.
Jest tu czterech ich! Dobra, zabiłem jednego. Zabiłem jednego.
Jeden ma... Nie ma kawa jeden.
Od tyłu wal tego drugiego.
Jeden dostał 24. Komentarz! <laughs>
Czekaj! Zaraz sprawdzę.
Dobra, dobiłem go.
Zabiłem. Zabiłem.
Sprawdź komentarz.
Ja go dobiłem.
Strefę mamy blisko. Chłopie.
Zabił dużo gumi jak... Co? Dobra, nie umiem pisać.
Gumi jagód?
Chyba. O kurde, dobra, do strefy idę.
Pewnie on gada teraz z Antkiem. Masz tu auga.
O!
Wow.
Auga chcę.
A kurde. Bo on tu ma dużo metala. To ja bym zbudował tu taki jakby portal. O nie. Dobra, ja zbuduję metalowy turtle.
Ile on ma metala?
Patrz. O nie.
Dobra, bierz tego metala i już.
No nie, ale ja go... Ja chcę go tak, wiesz.
Dobrze.
Ja chcę go tak.
Pięć osób. Pięć osób jest. Oprócz nas, czekaj.
Czekaj, ja idę po tego metala.
Ty są trzy osoby oprócz nas.
Super, ja idę po tego metala. No i będę miał fulko. Ej, chyba bym wziął to.
Co?
Bo on jeszcze miał teges, rybkę.
Nie, dobra, walić to.
No nie, lagi mam. Tylko nie teraz. Ja się obiję strefą i po prostu wezmę z nim tą rybkę.
Czekaj, komentarze to jest zjadł dużo gumi jagód XD. Nie.
Mozzarella. Wow, dostałem snajpę.
Uważaj, Witek, strzelają do ciebie.
No.
Zobaczyłem na tym, na live'ie.
Wow. Czekaj, wypiję sobie potę. Au.
Chodź.
Lecę.
Biledu.
Za dużo go.
Za dużo gumi jagód.
Fest. Dobra, kończę live'a, czekaj. Transmisja. Czekaj, bo ja skończę sobie live'a. Zatrzymaj transmisję. Czekaj, zrobię inaczej. Co tu jest?